Z okazji piątych urodzin gry Uncharted 4 studio Naughty Dog postanowiło przekazać graczom kilka informacji. Otóż według artykułu dotyczącego kulisów produkcji grę Uncharted 4 pobrało i uruchomiło łącznie 37 milionów graczy. W tym kontekście warto przypomnieć, że ostatnie publikacje z końca 2019 roku mówiły o 16 milionach sztuk. Co ważne, oficjalne prace nad kontynuacją tytułu nie są prowadzone. Niedawne plotki wraz z artykułem dotyczącym kulisów produkcji czwartej odsłony serii mogą jednak sugerować coś innego. Pozostaje uzbroić się w cierpliwość. Prośby graczy na całym świecie w końcu zostały wysłuchane. Kontroler DualSense od PlayStation 5 w końcu otrzyma alternatywne warianty kolorystyczne. Już w przyszłym miesiącu do sprzedaży trafią dwa nowe modele: DualSense Midnight Black i Cosmic Red. Informacje na oficjalnym blogu PlayStation na temat padów prezentują się następująco. Midnight Black składa się z dwóch odcieni czerni wraz z dodatkowymi szarymi wstawkami, które mają imitować widok nieba nocą. Cosmic Red natomiast zaoferuje połączenie czerwieni z czernią. Pytanie, jaką cenę będziemy musieli zapłacić za nowe pady. Standardowy kontroler kosztuje bowiem 319 zł. W przypadku nowinek spodziewałbym się ceny wyższej. W przypadku prezentacji nowych padów nasuwa się jeszcze jedno pytanie. Czy wkrótce doczekamy się podobnych kolorów na PlayStation 5? Studio Housemarque, czyli twórcy dopiero co wydanej gry Returnal na PS5, postanowiło posłuchać głosu społeczności i postanowiło przyjrzeć się systemowi zapisów w grze. O co tak naprawdę chodzi? Gra ze względu na swoją specyfikę zmusza gracza do powrotu na miejsce startu w momencie śmierci głównej bohaterki. Wszyscy są zgodni, że jest to jak najbardziej w porządku. Społeczność graczy oburza jednak inna kwestia. W momencie, kiedy wyjdziemy z gry w dowolnym momencie, gra zachowuje się tak samo jak przy śmierci bohaterki, czyli zmusza nas do zaczynania wszystkiego od nowa. Twórcy prawdopodobnie opracują system, w którym gra zapisze nasz stan w momencie zamknięcia konsoli. Na tę chwilę jedynym ratunkiem pozostaje ustawienie PS5 w stan spoczynku. Zarówno Minecraft, jak i Minecraft Dungeons otrzymają wkrótce nowe płatne rozszerzenia. W Minecrafcie pojawi się zawartość znana z filmów Jak wytresować smoka, natomiast w Minecraft Dungeons przyjdzie nam zwiedzić głębiny oceanu w dodatku Hidden Depths. Rozszerzenie Jak wytresować smoka wygląda naprawdę imponująco. Wprowadza ono świat znany z filmu animowanego o tym samym tytule, miasto pełne postaci niezależnych oraz nowe mechaniki, jak na przykład tresowanie smoków właśnie, latanie na ich grzbietach czy prowadzenie walk za ich pomocą.
Hidden Depths do Minecraft Dungeons to wyprawa w głębiny, podczas których będziemy mogli eksplorować ocean. Premiera dodatków powinna nastąpić pod koniec maja. Oprócz płatnego rozszerzenia otrzymamy też darmową zawartość z nowymi zaklęciami i poziomami. W sieci pojawił się obszerny gameplay z 12 Minutes 12 Minutes, niezależnej przygodówki traktującej o losach małżeństwa, które utkwiło w pętli czasowej i jest zmuszone przeżywać wielokrotnie kilkanaście minut poprzedzających pewną tragedię. Zasady gry są dosyć proste. Gracz ma możliwość wchodzenia w interakcję z wszystkimi obiektami widocznymi w mieszkaniu. Celem jest wprowadzenie takich zmian, by uniknąć wieńczącej ją tragedii, śmierci któregoś z bohaterów bądź obydwojga. Gdy ponosimy porażkę, ponownie budzimy się w mieszkaniu i posiadając wiedzę na temat tego, co zrobiliśmy nie tak, próbujemy raz jeszcze. Produkcja powinna zadebiutować na rynku jeszcze w tym roku. Gra zmierza na komputery osobiste oraz konsole Xbox One i Xbox Series X i S. Po prawie 6 latach od premiery Galactic Civilization 3 studio Stardock zapowiedziało czwartą część kosmicznej strategii. W związku z tą informacją pojawił się zwiastun nadchodzącej produkcji, który możecie w tej chwili oglądać. Niestety, na tę chwilę nie znamy zbyt wielu szczegółów, poza tym najważniejszym, że gra jest w produkcji. Jak zapewniają twórcy, czwórka ma być grą idealną. Główny nacisk zostanie położony na postacie niezależne, które mają być czymś więcej niż tylko pionkiem na mapie kosmosu. Dla fanów strategii pozostaje tylko czekać. W końcu poznaliśmy, miejmy nadzieję, ostateczną datę premiery gry MMORPG od studia Amazon zatytułowaną New World. Gra zadebiutuje na rynku 31 sierpnia bieżącego roku. Produkcja ta jest na ten moment jedyną bliską ukończenia w portfolio Amazonu. Najnowsze opinie na jej temat są dosyć pozytywne. W New World trafiamy na fikcyjną wyspę Aeternum. Możemy uprawiać ziemię, wytwarzać narzędzia i broń, wznosić budynki, a nawet całe osady. Największe profity uzyskamy współpracując z innymi graczami. Trzonem gry są jednak ogromne bitwy toczące się podczas oblegania twierdz. Są one rozgrywane zarówno w trybie PvP, jak i PvE. Tytuł posiada polską kinową wersję językową i ukaże się wyłącznie na komputerach osobistych. Gra posiada też wyłącznie moduł sieciowy. Polskie studio Creative Forge Games zapowiedziało swój kolejny projekt Stargate Timekeepers, strategię osadzoną w uniwersum serialu Gwiezdne Wrota. Na razie nie ujawniono daty premiery. Wiemy, że gra zmierza wyłącznie na PC. Akcja gry rozpocznie się pod koniec siódmego sezonu serialu, czyli od tak zwanej bitwy o Antarktydę. Gracze pokierują oddziałem nowych postaci dowodzonych przez Ewę McCain. Pierwszym zadaniem będzie wsparcie bohaterów znanych ze srebrnego ekranu w potyczce z flotą Anubiusa. Niestety na więcej konkretów będziemy musieli poczekać nieco dłużej. Na tę chwilę wiemy, że gra ma być strategią czasu rzeczywistego.
Kolejna zapowiedź od Slitherine Software to Broken Arrow, gra strategiczna, która czerpie inspiracje z takich tytułów jak World in Conflict oraz Wargame. Twórcy gry Studio Steel Balalaika określają swoje dzieło jako taktyczna gra wojenna w czasie rzeczywistym. Produkcja ma ponoć pokazywać konflikty zbrojne na wielką skalę. Do wyboru otrzymamy dwie frakcje Amerykanów i Rosjan. Wybierać będziemy mogli spośród kilkuset jednostek bojowych podzielonych na kategorie rozpoznanie, piechota, pojazdy bojowe, wsparcie, logistyka, helikoptery i wsparcie powietrzne. Na razie wiadomo, że gra zmierza na PC. Dokładnej daty premiery jeszcze nie podano. Firma Square Enix zaprezentowała światu zwiastun nadchodzącego dodatku fabularnego do gry MMORPG Final Fantasy XIV. Rozszerzenie ukaże się na rynku 23 listopada bieżącego roku. Endwalker, taki tytuł, nie będzie ostatnim dodatkiem. Ma on jednak podomykać wiele wątków. Powrócimy więc do świata Hydaelyn oraz zwiedzimy nowe lokacje, w tym księżyc planety, a także imperialną prowincję Garlemald, Tavnair oraz miasto Radz-at-Han. Rozszerzenie zaoferuje także zwiększony maksymalny poziom trudności z 80 na 90. Dodatek ukaże się na PC, PS4 i PS5. Wraz z premierą dodatku podstawowa gra zostanie przystosowana do konsoli PS5. 10 maja swoją premierę miała gra Hood Outlaws and Legends. Mimo początkowych problemów technicznych gra cieszy się sporą popularnością. Tytuł wzbudził spore zainteresowanie na platformie Twitch. W szczytowym momencie dnia premiery transmisję z gry śledziło ponad 62 tysiące widzów. Dla przypomnienia, Hood Outlaws and Legends to wieloosobowa gra akcji z widokiem z trzeciej osoby. W średniowiecznym świecie wcielamy się w banitów i niczym legendarny Robin Hood napadamy na bogatych, by zdobyć złoto i chwałę. Tytuł ukazał się na komputerach osobistych oraz konsolach tej i poprzedniej generacji. Gra posiada polską kinową wersję językową. 12 maja swoją premierę miała gra Realpolitics 2 od polskiego studia Jujubee. Do tej pory gra była dostępna we wczesnym dostępie na platformie Steam. W grze możemy pokierować jednym z 216 krajów. Od nas zależy, jak sobie poradzimy na arenie międzynarodowej. Możemy postawić na rządy twardej ręki i działania wojenne, albo poszanujemy prawa demokracji i zasady wolnego rynku. Trzeba przyznać, że jako strategia gra zapowiada się obiecująco. Produkcja została mocno usprawniona względem pierwowzoru. 13 maja zadebiutowało rozszerzenie do gry Assassin's Creed Valhalla zatytułowane Gniew Druidów. W dodatku wcielamy się oczywiście w Eivora, który bada starożytny kult Dzieci Danu, przeczesując przy tym tereny Irlandii. Dodatek zbiera dosyć dobre recenzje, oscylujące w okolicach między 7 a 8 oczek.
14 maja swoją premierę miała gra Mass Effect Legendary Edition, czyli zremasterowane wersje trzech części legendarnej już sagi. Chętnych zobaczenia, jak wspomniana konwersja prezentuje się w akcji, zapraszam na kanał Twitch, gdzie dosyć często ogrywam grę. Link do kanału w opisie pod materiałem. Czy konwersja spełniła oczekiwania? Myślę, że tak. Przede wszystkim jest to doskonała okazja dla nowych graczy, by poznali historię Sheparda i jego załogi. Warto zaznaczyć, że w tych trzech grach zawarto ponad 100 godzin rozgrywki. Na portalu Metacritic trylogia może pochwalić się średnią ocen 91. To chyba najlepiej świadczy o tym, jak recenzenci z całego świata postrzegają tę produkcję. Z mojej strony to wszystko. Na kolejną porcję newsów zapraszam za tydzień. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!